Witajcie, to są Fluctus, Fluctus Veritatis, czyli Fale Prawdy. Bardzo dziękuję na, sam, na samym wstępie za y, tę aktywność, którą pokazaliście pod pierwszym filmem. Y, cieszę się, że pojawiły się tam komentarze. Bardzo dobrze, że, że zostało, że, że po prostu przekazaliście jakieś uwagi pozytywne, negatywne, bo to znaczy, że, że to, co tam wtedy nagrałem, zostawiło w waszych umysłach jakiś ślad. A o to właśnie chodziło. Za to bardzo dziękuję. Odpowiem teraz krótko na jeden z komentarzy. To jest komentarz, ktoś napisał taki, ja go będę para, sparafrazuję go, żeby nie tracić czasu. Chodziło tam o to, że ja jako młody mówca mogę nie rozumieć postawy biskupów, którzy są bądź co bądź ludźmi starszymi w podeszłym wieku. No i tak w domyśle pewnie chodziło o to, tak się domyślam, no, że bardziej obawiają się tej pandemii, tej, tej choroby i dlatego podejmują takie środki bezpieczeństwa, a nie inne. I ja w odpowiedzi yy, chciałbym zacząć od krótkiej refleksji na temat tego, kim jest biskup, co rozumiemy przez słowo biskup, yy, a następnie przejdziemy do, do nowego, do dzisiejszego tematu, prawda? Yy, biskup. Z greki to zna, to po, po grecku episkopos, po łacinie episcopus, znaczy tyle co nadzorca, co, co opiekun. A my mówimy często o biskupie pasterz, o biskupach pasterze. O nas mówimy owczarnia, o nas mówimy owce, a biskup jest pasterzem. Tak, i to jest bardzo słuszne, bardzo słuszne, bardzo słuszna nomenklatura. Dlaczego? No wyraża ją nawet symbolika. Symbolika szat pontyfikalnych i, i tych paramentów, których używa biskup, na przykład pastorał. Pastorał to ta taka laska zakrzywiona na górze. Zresztą ta, ta, ta laska, to, ta, to zakrzywienie, to zakończenie, zwieńczenie pastorału nazywa się bardzo wymyślnie kurwaturą z łaciny, ale nie o tym. Pastorał po łacinie nazywa się tak samo jak kij, czyli baculum. Baculum. Dlaczego? No bo jest to kij pasterski. O to chodzi w tej symbolice. A do czego służył pasterzowi kij? Kij służył do obrony. Do obrony siebie samego i obrony stada przed drapieżnikami, przed wilkami, które, które nań napadały.
I tutaj to nam pokazuje, ta symbolika pokazuje nam, że biskup właśnie nie jest stworzony do siedzenia w fotelu, do oglądania wiadomości wieczorem, do pisania listów pasterskich, pasterskich, nomen omen, ale nie do pisania listów i do uśmiechania się do kamery, tylko właśnie od walki. Kiedy trzeba, biskup ma być tym, który poprowadzi nas do tej walki ze złem, z, z grzechem, z jakimiś nadużyciami z, i, i tak dalej. Te, jest tym, który wezwie, który nazwie rzeczy po imieniu, który nie pozwoli. Tutaj nam się przypomina gdzieś, gdzieś z tyłu głowy to non possumus, nie pozwalamy, nie możemy, nie pozwalamy biskupów, biskupów polskich w czasach poprzedniego systemu. Dlatego mamy prawo oczekiwać od biskupów walki i takiej postawy właśnie pasterskiej. Pasterza, który stoi z kijem i strzeże stada, a nie chowa się gdzieś, prawda, albo pod ziemię, albo do, do jakiejś chatki, a, a owce zostają same wobec wilków, których jest naprawdę coraz więcej i które już nas otaczają. Druga, drugi element symboliczny to jest purpurowa sutanna, czy purpurowe obszycia na, na sutannie. Tutaj, jeśli chodzi o kardynałów, to mamy do czynienia rzeczywiście z czerwienią. Jeśli o biskupów, to ten fiolet taki popadający w amarant, to co znamy. To nie jest tylko dla ozdoby i to nie jest takie, takie urozmaicenie stroju duchownych, czy tam, czy nie wiem, oznaka tego, że ktoś już awansował, żeby było z daleka widać, że to biskup idzie. Owszem, też o to chodzi, ale to jest o wiele mniej ważne. Najważniejsze jest to, że symbolizuje to krew. Krew męczeńską, a właściwie gotowość tego biskupa do przelania krwi za wiarę, za to, co, co jest dla nas święte. A więc również za to, o czym wspominałem w poprzednim odcinku, czyli za wolność Kościoła, za suwerenność Kościoła, naszą niepodległość serc, sumień i tak dalej, prawda? Dlatego mówienie, że biskup, o biskupach, że no zrozummy ich, bo oni się boją, to dla mnie jest, to, to jest dla mnie niezrozumiałe i kompletnie nie na miejscu, bo my powinniśmy, mamy prawo od biskupów wymagać właśnie odwagi. Skoro są na, zajmują te stanowiska, urzędy, skoro sprawują te urzędy, są, są na tych urzędach, to z tym się łączą nie tylko przywileje, ale i obowiązki. I to nie jest zabawa dla, dla pacyfistów, tylko, tylko ostra, ciężka walka duchowa. I nie czarujmy się tutaj, że, że biskup Uśmiechem zwojuje się cały świat. Tutaj trzeba też, tutaj trzeba też użycia tego kija, tego bakulum, bo, bo wojna trwa, a jak możemy walczyć ze złem, które nas otacza, z, z atakami wrogów Kościoła, znaczy z wrogami Kościoła, jak możemy odpowiadać na ich ataki jakoś jednoznacznie, jeżeli nasi biskupi tego nie robią, albo to ignorują, albo uznają, że w sumie to, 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 to jest, jest jakaś w tym racja i w sumie postarajmy się zmienić, bo, bo może coś robimy nie tak. Tyle, tyle tytułem wstępu i, i odpowiedzi na tamten komentarz. Natomiast dzisiaj chciałbym zacząć myślą zapisaną przez sługę Bożego Stefana Kardynała Wyszyńskiego już dość dawno temu, ale myślę, że jak najbardziej aktualną, tym bardziej, że niedługo będziemy mogli czcić, czcić Stefana Kardynała Wyszyńskiego jako błogosławionego Kościoła. Od tej myśli zacznę i tą myślą zakończę naszą refleksję dzisiaj, a, a między tym, a między tymi cytatami będę postaramy się zastanowić nad, nad, pewną, nad pewnym problemem, który jest dzisiaj wszechobecny tak naprawdę. Oto ta myśl. Gdy, wi- gdy widzimy, co ludzie wyprawiają z Kościołem, z Chrystusem żyjącym w Eucharystii, ze Mszą Świętą, Ewangelią, Krzyżem, mówimy, że Bóg był bardzo odważny, powierzając to wszystko ludziom. Tyle Stefan Kardynał Wyszyński. Rzeczywiście Pan Bóg był bardzo odważny, powierzając te wszystkie święte sprawy nam ludziom, którzy jesteśmy grzeszni, skłonni do złego, to jest ważne, skłonni do złego i bardzo, i bardzo ułomni. Ta myśl prymasa tysiąclecia jest, jest pewno, tak, tak mi się wydaje, ta, ta, tak, znaczy tak ją widzę po prostu, tak ją odczytuję, interpretuję. Odpowiedzią na pewien kryzys, który mamy w Kościele i mieliśmy już w, te, w czasach, kiedy ta myśl, tę myśl prymas wypowiedział. I teraz to jest właśnie ten problem, o którym chciałbym powiedzieć. Kryzys w Kościele. Nie ma, nie da się ukryć, że ten problem jest, że kryzys w Kościele jest. Możemy tylko spróbować odpowiedzieć sobie na pytania, skąd się ten kryzys wziął, jakie przybiera formy i co, jak go zażegnać, co zrobić, żeby, żeby, żeby z Kościołem było lepiej po prostu. I podzieliłem tutaj ten problem na, na dwie części. Pierwsza część kapłaństwo, druga część laikat, czyli my, wierni świeccy. świeccy.
Zacznę od kapłaństwa, bo kapłaństwo, bo ryba psuje się też od głowy, to też trzeba zauważyć. Kiedy zepsują się biskupi, zepsują się księża, to bardzo szybko zauważamy spadek pobożności u ludzi, to znaczy u wiernych świeckich. Widzimy zmianę obyczajów, utratę wiary i tak dalej, i tak dalej. Tutaj w kapłaństwie jako pierwszy problem wpisałem brak wiary. On się tyczy też ludzi świeckich tutaj oczywiście. To jest wszech, to, to jest po prostu najbardziej podstawowy, naj, najbardziej podstawowa przyczyna fundamentalna kryzysu Kościoła. U kapłanów ten brak wiary może się objawiać też troszeczkę inaczej, to znaczy w liturgii, w sprawowaniu liturgii, mszy świętej na przykład. Kapłani często obserwujemy, zatracili już tę miłość do mszy świętej, popadają w rutynę, popadają właśnie w niedowiarstwo jakieś. To jest bardzo przykre, ale całkowicie, całkowicie też nie chcę powiedzieć normalne, ale można to zrozumieć. To znaczy nie jest, nie jest łatwo w tym świecie kapłanom wytrwać, dlatego nie zrzucajmy na nich też tej całej winy, bo, bo, my, bo my w tym też bierzemy udział. Kapłanów też mamy wspierać, a często, częstokroć tego nie czynimy. Kolejna sprawa, kariera. Wielu kapłanów marzy o karierach i robi swoje kar- kariery, no cały czas w cudzysłowie, kariery kościelne. I to jest najważniejsza oś ich życia. Nie, nie ma tam Pana Boga, nie ma tam Matki Bożej w tym ich życiu duchowym. Jest, jest, jest to, żeby przeżyć, jest, jest podejście do życia jako, jako doczesności. I oczywiście tak jak wśród świeckich i w ogóle wśród wszystkich ludzi mamy materialistów i altruistów i, i fundamentalistów katolickich i tak dalej, i tak dalej. Tak mamy wśród księży materialistów i, i tych kapłanów pobożnych. To jest, to jest, to jest, to, to nie jest nic dziwnego. Natomiast owszem wpływa na, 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 na kryzys Kościoła, na to, co nazywamy kryzysem Kościoła. Kolejny problem, który ja uważam za jeden z większych, to jest homoseksualizm duchownych. Mamy z nim problem. Nie jest to problem jakiś bardzo powszechny. Wbrew temu, co nam chcą powiedzieć media, że, że księża to pedofile i, i homoseksualiści. Nie. Natomiast y, Niestety nie można stwierdzić, że tego problemu nie ma, a uważam, że to on właśnie powoduje wiele, wiele innych, innych kłopotów, które łącznie sprawiają, powiększają ten kryzys, robią wrażenie, robią wrażenie bardzo niegroźnych, a w rzeczy samej są bardzo, bardzo niebezpieczne. To jest temat, temat homoseksualizmu kapłanów, to jest temat na osobny wywód i kiedyś może coś takiego przygotuję, kiedy się oczytam trochę więcej w tych sprawach i zastanowię. Natomiast podstawowa kwestia jest taka, że zazwyczaj homoseksualni duchowni to są ludzie, którzy zgłosili się do seminariów, ponieważ nie, nie znaleźli innego sposobu na życie, nie potrafiliby założyć rodziny, zresztą no, nie nadają się do, rodzin, do założenia rodziny. I Kościół, kapłaństwo jest jakimś wyjściem dla nich z tej sytuacji, chociażby materialnym, daje, daje jakieś utrzymanie, daje jakąś misję w życiu. Natomiast nie, chyba nie trzeba nikomu tłumaczyć, że to jest sprzeczne z nauczaniem Kościoła, z tym, z ideą kapłaństwa, z tym, co zamierzył Chrystus wobec kapłaństwa. To jest pogwałcenie wszelkich, wszelkiego, inaczej, to jest pogwałcenie zamiaru boskiego na człowieka, tak? Bo te skłonności tutaj w wymiarze, w wymiarze kapłaństwa, te skłonności homoseksualne, to nie jest, to nie jest sprawa, że prawda, o może nawet lepiej, bo, bo yy, nie będzie go ciągnęło do kobiet i tak dalej, i tak dalej, można tak powiedzieć prosto. Yy, nie, to nie o to chodzi, dlatego że księdza, kapłana ma ciągnąć do kobiety, bo ta rezygnacja w ramach celibatu ze współżycia z kobietą to nie jest tylko rezygnacja z aktu seksualnego, tylko również rezygnacja z, z założenia rodziny, z tego, z tej natural, z tego naturalnego marzenia mężczyzny, jakim jest założenie rodziny, posiadanie dzieci, posiadanie żony i tak dalej. No i to tyle w tej kwestii, bo moglibyśmy się długo zastanawiać i wiele można by o tym mówić. Kolejna sprawa to są oczywiście pokrewna, może troszeczkę przez pewne analogie do poprzedniej. To są konkubinaty duchownych. Oczywiście są te, to jest troszeczkę częstsze niż homoseksualizm. To są, to, to jest problem równie palący, dlatego że no, oznacza zdradę kapłaństwa, oznacza podejście do kościoła, do, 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 do sakramentu, jaki się otrzymało w sposób zaborczy. To jest moja sprawa, co ja robię.
I, i to jest moje życie i mam prawo, prawda, dorabianie do tego czasem jakiejś, jakiejś, jakiejś pseudonauki, pseudoteologii, że, że to wcale nie jest zamysłem Bożym i nie wiem, to nie jest dogmat, bardzo częsty argument. To są, to, to jest tylko wyraz pewnej pychy, pewnego zapatrzenia się w, w siebie, w to, co ja czuję, co, czego ja potrzebuję, a nie w to, czego chce ode mnie Pan Bóg, czy czego potrzebują ludzie, którzy są powierzeni mojej opiece. Tyle w części kapłaństwa. Natomiast co do nas, co, co do laikatu. Mamy ludzi praktykujących, ale niewierzących. No jak to możliwe? Oczywiście. To jest jak najbardziej możliwe i jest bardzo powszechne. Chodzimy do kościoła i spotykamy tam ludzi, którzy, którzy praktykują, którzy przychodzą do tego kościoła, ale jakby ich zapytać, możecie sami to sprawdzić, zapytać ludzi, tylko oczywiście można się wystawić na pośmiewisko czasem, ale to zależy, co dla kogo jest ważne. Gdyby zapytać takiego, taką osobę uczęszczającą co niedzielę do kościoła, przyjmującą komunię świętą, czy wierzy w realną obecność Pana Jezusa w Najświętszym Sakramencie, to usłyszymy w odpowiedzi, no właśnie, co usłyszymy? Możemy usłyszeć tak, nie, możemy usłyszeć, no, bądź co bądź, a, a kto inny może powiedzieć, zapytać w ogóle, o co w tym chodzi, bo, bo zrozumienie spraw wiary też jest bardzo małe u nas, w naszej ojczyźnie, w naszych wspólnotach. Czyli krótko mówiąc, tacy ludzie są niewierzący. Jeżeli nie wierzy w realną obecność Chrystusa w Eucharystii, a przychodzi na mszę, to nie mamy tutaj, to, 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 to nie współgra, to są jakieś sprzeczności i nie możemy powiedzieć o, powiedzieć o takim człowieku, że jest człowiekiem wierzącym, jest praktykującym, owszem, ale niewierzącym. Kolejna sprawa. Jest wybiórcze traktowanie nauczania Kościoła. Tak, kardynał Ratzinger napisał kiedyś, w takie, powiedział kiedyś takie zdanie, że Kościół to nie jest supermarket, do którego się wchodzi i wybiera to, co nam pasuje z półki, tylko się przyjmuje albo całe nauczanie Kościoła, Chrystusa i Kościoła, albo nic. Nie, nie ma tutaj miejsca na jakieś wybieranie, na, na szukanie jakiejś filozofii życia, dla nas odpowiedniej, to, co nam się wydaje, na jakieś rozmyślania, czy może, czy może to, to jest grzechem, a może nie. Nie, to, to nie o to chodzi. Tu, tu mamy wszystko już powiedziane, katechizm jest jasny, Ewangelia jest jasna, całe nauczanie jest, jest zawarte w dogmatach i w, i w nauczaniu magisterium Kościoła. Tylko to egzekwować, <laughs> tylko to robić. Nie musimy się zastanawiać, jak żyć dobrze, bo my wszyscy wiemy bardzo dobrze, jak należy żyć. To wszystko nam już Kościół powiedział. Na lekcjach katechezy, w książkach w katechizmie i tak dalej, i tak dalej, w dziełach świętych, w żywotach świętych, bo żywoty świętych też są wielkim źródłem, bardzo dobrym wiedzy o tym, jak należy wieść życie chrześcijańskie. To wszystko już wiemy. Problem jest tylko taki, że nie żyjemy po chrześcijańsku. Kolejna sprawa. Bardzo częste zdanie, które możemy usłyszeć od ludzi. Jestem katolikiem, ale... No oczywiście to jest kompletna, kompletna głupota. Nie da się, jak możemy być katolikami jednocześnie, bo zazwyczaj za tym ale jest jakieś, jakaś, jakieś obiekcje co do, co do pewnych spraw, pewnych prawd wiary, pewnych dogmatów i tak dalej. Nie można mówić o sobie, że jest się katolikiem, ale odrzuc- odrzuca się pewną małą, małą lub większą część nauczania Kościoła. Porównywanie się z innymi, to jest już inna sprawa. To wynika też często z wrażliwości ludzi i nie jest, nie, nie należy tak od razu patrzeć na to, że to jest o, wyraz pychy, grzech i tak dalej. Potępiać tego od razu w czambu. Trzeba po prostu stwierdzić, że to jest złe, bo to jest szkodliwe. My często tak myślimy, że no dobrze, ja grzeszę w taki i taki sposób, a ten obok mnie yy, nie grzeszy, nie grzeszy tym grzechem, być może nie naraża się na takie, na takie spojrzenia raczej negatywne ludzi, bo nie, bo nie czyni tego, tego, nikt o tym nie wie, albo po prostu nie, nie ma problemu z tym grzechem. I dlaczego to ja jestem tym gorszym, skoro on robi gorsze rzeczy inne, prawda? No, to jest w ogóle bezcelowe takie porównywanie się, że takie samodzielne sądzenie, gdzie jest granica, który grzech na tej wadze jest, jest cięższy, czy, czy to jest sprawiedliwe, dlaczego, dlaczego ja jestem tym większym grzesznikiem, dlaczego on jest mniejszym, a dlaczego on jest większym, a ja mniejszym. No nie wiemy tego i nigdy się nie dowiemy, znaczy wie, dowiemy się już na końcu, kto, kto jest największym, kto jest najmniejszym, kto jest mniejszym, większym grzesznikiem, ale to nas ma w ogóle nie obchodzić, bo nie ma znaczenia dla naszego zbawienia. Mamy pilnować tego, co jest w, nasz, w naszym sumieniu, co jest w naszej duszy, co czynimy, co mówimy, co myślimy, co zaniedbujemy lub nie, a nie jakieś, a, a nie czynić jakieś porównania i zestawienia z innymi. Bo Pan Bóg nie porównuje nas z nikim, tylko porównuje nas według, porównuje nas ze swoją sprawiedliwością i miłosierdziem, z tym, co nam dał, czyli przykazaniami, nauką. Jak my to wykorzystaliśmy, tak jak w przypowieści o talentach.
No tak, brak pokory wobec nauczania Kościoła, bo wiem lepiej. Tak, to jest, to jest częsty problem. To jest bardzo ważna cnota. Nauczyć się, że nie wiem wszystkiego i że ktoś w Kościele kiedyś, wielu, naprawdę wielu ludzi przez te dwa tysiąclecia zastanawiało się nad tymi sprawami i doszli do prawdy. I to nie jest tak, że ktoś sobie wymyślał w pięć minut katechizm i, i, i siedział, jedna osoba dyktowała, a druga pisała, tylko to jest dwa tysiące lat ciągłej, ciągłego zastanowienia, ciągłego szukania prawdy, ciągłego zastanowienia nad Panem Bogiem i nad życiem człowieka. Więc należy zaufać Kościołowi, mieć to zaufanie i powiedzieć tak, nie wiem wszystkiego. Nie, nie wiem wszystkiego, tak, chcę przyjąć to, co, to, co mi mówi Kościół, bo ufam komu? Chrystusowi i Kościołowi, który ma sukcesję apostolską rozpoczętą przez, przez wybór Chrystusa, który padł na dwunastu apostołów. No i kolejna sprawa, ostatnia, to są złe przyzwyczajenia i grzechy cudze. Złe przyzwyczajenia to są takie, mamy z tym do czynienia na przykład w rodzinach, gdzie ktoś popełnia grzech. No dlaczego? No bo wszyscy już tak robili w rodzinie i to jest u nas, tego się u nas nie uznaje za grzech. Należy, należy poznawać, to, to, to czasem nie jest łatwe, ale, ale bardzo potrzebne. Poznawać, co jest dobre, co jest złe, używać sumienia, używać, czytać książki na ten temat, poznawać nauczanie Kościoła, bo bez tego nie, nie staniemy się świadomymi katolikami, a myślę, że tego oczekuje od nas Pan Bóg, żebyśmy szukali tego, szukali Go, a żeby Go szukać, to musimy poznawać Kościół. Nie da się poznać Pana Boga bez poznania Kościoła, bo Kościół jest wspólnotą, poznanie innych ludzi, poznanie tego, co, co Kościół wypracował przez ten czas. A grzechy cudze, no to taka sytuacja dosyć częsta, Pochwa-, na przykład pochwalać grzech, kiedy, kiedy ktoś grzeszy w rodzinie, a my, a my udajemy, że wszystko jest dobrze i właściwie to pochwalamy, nie, nie reagujemy albo, albo wręcz pochwalamy, mówimy o tym dobrze. To jest wielka krzywda wyrządzona tym ludziom, bo wtedy niszczymy ich sumienie, wchodzimy w ich, w ich, tak naprawdę w ich ocenę rzeczywistości i zamalowujemy im oczy farbą, czy tam okulary farbą. Oni, oni po prostu błądzą jak dzieci we mgle przez nas, bo, bo my nie zwróci, zamiast zwrócić uwagę, czy może nawet gdybyśmy ich nigdy nie spotkali po prostu i gdyby, gdy, gdyby, gdyby nie usłyszeli od nas słowa pochwały, to może by to, to znaleźli. Natomiast do, doszliby do prawdy, doszliby do tego, co robią źle. Natomiast my zamalowujemy im tę szybę przed oczami swoimi pochwałami. Po co? Żeby, no żeby najprawdopodobniej po to, najczęściej dlatego, żeby zachować z nimi dobre relacje. To nie jest droga chrześcijańska, to nie jest droga świętego Stanisława, który napominał króla. Musimy nauczyć się tego, że prawda jest najwyższą wartością, że Chrystus jest najwyższą wartością, bo to jest naszym celem. On jest naszym celem. Prawda jest naszym celem. Jeżeli wszystko inne będzie prowadziło do tego celu, to, to oby tak było. Natomiast trzeba nam się nauczyć rozróżniać, co jest dobre, a co złe, a potem zadecydować, w którą stronę chcemy pójść. Czy w stronę Chrystusa, czy w stronę wygody. Bo Benedykt szesnasty powiedział takie ładne zdanie: nie zostaliście stworzeni do wygody, zostaliście stworzeni do wielkości. Bądźmy zatem wielkimi.